Trade recap z siódmego dwunastego dwa tysiące dwudziestego trzeciego, czyli czwartek, siódmego grudnia dwa tysiące dwudziestego trzeciego roczek. Jak można zobaczyć, e, zobaczmy sobie na trzy godziny. Widać, że bias jest bullish, ponieważ tu jest break of structure. W tym miejscu jest break of structure. Zobaczmy sobie na cztery godziny. Tu też jest break of structure. Na cztery godziny jest dokładnie w tym miejscu break of structure. Więc widać, że bias jest bullish. Bullish. Dodatkowo mamy fair value gapa, który musi zostać zapełniony tutaj. I został zapełniony. I teraz patrząc na to, wejdźmy sobie niżej. <clears throat> Widzimy tutaj jeszcze niżej, jeszcze niżej. Widzimy tutaj tak. Jeszcze niżej. Że bias jest bullish, więc sprawdźmy sobie lega. Leg jest tutaj. Leg. I mamy tutaj equilibrium. Czerwone. Order blocka tutaj, całego dużego order blocka. To nie może być order block. Tu jest order block. Chociaż może być order block, ale ten jest lepszy, większy. E, ten order block i fair value gap jest tutaj, cały duży. I on chyba był na trzydziestominutówce też, ten fair value gap. E, nie, był tylko na piętnastce. Fair value gap tutaj. I cena doszła do tego punktu, point of interest. Więc zejdźmy sobie niżej. I teraz zobaczmy. I zrobiła break of structure na trzy minutówce. Tutaj. Break of structure na czerwono jest zaznaczony. Poszła, wszedłem tutaj. Na tym spadku tutaj mini takim. Wszedłem. Cena poleciała w dół, w dół i poleciała w moją stronę. Zabrała mojego stop lossa, poleciała w moją stronę. I teraz tak, jaki jest sens tego trade'a? E, jaki błąd tutaj popełniłem? I oczywiście to jest po newsach e, chyba trade. Tak mi się wydaje, że to jest trade po newsach. Już sobie to zobaczymy. E, Forex Factory. To jest siódmy. Już sobie to zobaczymy. E, tak, to jest po newsach Unemployment Claims. Tutaj te newsy były, widać manipulacje w tym miejscu. I teraz jakbyśmy chcieli sobie zagrać e, pod I C T, to tutaj by było O T w tym miejscu. Tutaj widać O T. Optimal Trade Entry od manipulacji do manipulacji tutaj. I od razu widać też, że jest Power of trzy, czyli tu jest konsolidacja, zabrano, cofnięto, leci do góry. I tutaj był idealny y, trade na Power of three, czyli wchodzimy sobie tutaj, cyk, cyk. I jak widać, cena idealnie trzyma się tych danych. Ale to jest nieważne, bo ja nie traduję w ten sposób. I teraz wchodząc na minutówkę, widać, że tutaj był bardzo ładny break of structure w tym miejscu.
W tym miejscu był break of structure. Ale teraz tak, jaki był błąd, który popełniłem? Nie patrzyłem na pięciominutowy break of structure, bo na pięciominutówce tutaj wcale nie było break of structure. W ogóle tu nie było break of structure, jak widać. Tutaj w ogóle nie ma. Break of structure pojawił się dopiero tutaj. W tym miejscu, tu i tutaj. Tutaj. Więc jeśli wszedłbym tutaj, na przykład dajmy, że tutaj, na tym fair value gapie, dajmy sobie tutaj wtedy, tutaj by było jeden jeden, a cała pozycja zajęłaby około trzech. trzy risk reward. I teraz tak, patrząc na to wejście, no to tylko jedyny błąd to był taki, że nie patrzyłem na pięciominutówce, tylko za bardzo wchodziłem w mini time frame. Pięciominutówka musi być, być break of structure. Nie schodzimy niżej. Nie schodzimy niżej. Jedynie jeśli sprawdzamy P D A array, czy holdują, można zejść niżej. Ale nie schodzimy niżej, żeby wchodzić w pozycję. Nigdy więcej nie schodzę niżej, żeby wchodzić w pozycję. Zawsze na pięciominutówce. Zawsze pięciominutówka break of structure i wtedy wchodzimy w trade'a.